Witamy wszystkich w nowym, pełnym nadziei roku szkolnym dwa tysiące dwudziesty czwarty dwa tysiące dwudziesty piąty. Wierzę, że kolejne dziesięć miesięcy będziemy obfitować w ciekawe wydarzenia, którymi będziemy mogli dzielić się z Wami. W naszych wiadomościach o wrześniu opowiem Wam Alicja Świgel. Serdecznie zapraszam. drugiego września wróciliśmy do szkoły z uśmiechami na twarzy. Dzień zaczęliśmy od krótkiego apelu, po którym uczniowie klas pierwszych zasadzili klasowe drzewko. Starsi uczniowie udali się na spotkanie z wychowawcami, żeby troszkę powspominać minione wakacje. Już w pierwszym tygodniu wzięliśmy udział w corocznej akcji Narodowego Czytania, organizowanej pod patronatem prezydenta Andrzeja Dudy.
W tym roku uczniowie i nauczyciele zmierzyli się z dramatem romantycznym Juliusza Słowackiego pod tytułem Kordian. Fragmenty utworu przeczytane zostały przez uczniów na szkolnym patio, gdzie zgromadzili się uczniowie klas cztery osiem wraz z nauczycielami.
Londynu, jak ustęp złoty w nudnym ginie poemacie. Ludzie, wy się tym drzewom przypatrywać macie, jak cudom Boga obok cudów waszej ręki. Drzewa nietknięte, rajskie zachowały wdzięki. Nieraz mgły nadpłynione w kłęby czarne zwiną i liściowym wachlarzem na miasto odwieją.
Kierując się słowami naszego patrona Tadeusza Łopuszańskiego, uczniowie naszej szkoły poznają świat, podróżując w ciekawe miejsca.
siedemnastego września uczniowie klasy siódmej A, ósmej B, szóstej A oraz piątej A wzięli udział w festynie archeologicznym w Biskupinie. W tym roku mija dziewięćdziesiąta rocznica rozpoczęcia badań wykopaliskowych i stąd hasłem tegorocznej edycji było Biskupin – pierwszy pomnik historii. Młodzież ponownie miała okazję zobaczyć pokazy dawnych rzemiosł, walki wojów, spróbować dawnej kuchni czy też wziąć udział w pokazach naukowych. W dniach dwudziestego czwartego do dwudziestego piątego września uczniowie klasy drugiej A wybrali się na wycieczkę do Osiecznej. W trakcie wycieczki uczestnicy zwiedzili Muzeum Młynarstwa i Rolnictwa, gdzie dowiedzieli się, jak kiedyś wytwarzano mąkę. Po integracyjnych grach i zabawach w ciągu dnia wszyscy zasiedli wokół ogniska, na którym dzieci piekły kiełbaski, a następnie udały się na projekcję animacji. Ostatnim punktem wycieczki kolejnego dnia było przejście po Osieckim Pomoście nad Jeziorem Łoniewskim i zabawa na placu zabaw.
Nasze pierwszaki nie mogą narzekać na nudę i brak ciekawych zajęć. Panie wychowawczynie dbają o to, aby nauka sprawiała przyjemność i była przy okazji dobrą zabawą.
Jeśli lubicie wyjątkowe historie, to nie mogliście przejść obojętnie obok historii Skrzypaczki, napisanej przez Nadię Raburską.
Nadia stworzyła piękne opowiadanie w ramach naszego szkolnego projektu z języka angielskiego. Historia skrzypaczki odbiła się również echem w leszczyńskiej gazecie. Zdecydowanie polecamy zapoznać się z polską oraz angielską wersją audiobooka, które są dostępne na naszym kanale YouTube. Swój pierwszy ogromny sukces osiągnęła również ekipa koła filmowego oraz ich film Dignity. Godność, który zajął pierwsze miejsce na Międzynarodowym Festiwalu Filmów Krótkometrażowych Core and Core Film Festival w Luboniu. Produkcja zebrała ogromne brawa, uznanie i przychylne komentarze jury, w skład którego zasiadała pani Dorota Latour, reżyser filmów dokumentalnych i spektakli teatralnych oraz pan Mikołaj Jazdon, profesor, doktor habilitowany Uniwersytetu Adama Mickiewicza.
W trzeci weekend września odbywa się Wielkie Sprzątanie Świata. Celem inicjatywy jest promowanie wśród społeczeństwa ekologicznych nawyków. Miło było zobaczyć uczniów i nauczycieli na rowerach oraz rodziców, którzy przywieźli i odebrali swoje pociechy jednośladem.
dwudziestego ósmego września w naszej szkole odbyło się wielkie wydarzenie na sali gimnastycznej. Przeprowadzono pierwszą edycję Dąbieckiego Dyktanta imie-, imienia Tadeusza Łopuszańskiego pod honorowym patronatem burmistrza miasta i gminy Rydzyna. Z tego co wiem, uczestnicy poradzili sobie znakomicie.
W kategorii uczniów z klas pięć osiem pierwsze miejsce zdobył Aleks Delomier, drugie Matylda Pierzchała, a trzecie Oliwier Giera. Wyróżnienia trafiły do Oliwiera Budnego, Anny Sznycer, Oliwii Maciejewskiej oraz Nanny Walkowiak, którą doceniono za dbałość i estetykę pisowni. W kategorii uczniów szkół średnich oraz dorosłych pierwsze miejsce zdobyła pani Milena Fischer, drugie miejsce pan Paweł Gryczka, a trzecie miejsce przypadło panu Maciejowi Nowakowskiemu. Wyróżnienie trafiło do pani Kingi Murawskiej oraz pani Weroniki Stachowiak. Gratulujemy.
dwudziestego siódmego września to dzień tego, co w Perlandii lubią najbardziej, czyli święto pieczonego ziemniaka. A specjalistami w tej dziedzinie są nasi harcerze.
Harcerze z dziesiątej Drużyny Harcerskiej Włóczykije oraz dwudziestej drugiej Drużyny Wędrowniczej przyciągnęli na obchody wielu zainteresowanych, nie tylko pięknymi zapachami, ale również wspólnym śpiewograniem i zabawami. Podczas tegorocznego święta nastąpiła również oficjalna zmiana drużynowych, co było wyjątkowym momentem dla obu drużyn harcerskich.
Miesiąc zakończyliśmy obchodami Dnia Chłopaka, świętem naszych bojów, naszych siłaczy, rycerzy w lśniących zbrojach.
Podobnie jak w ubiegłym roku, Zarząd Samorządu Uczniowskiego zorganizował dzień tematyczny, podczas którego zarówno chłopcy, jak i dziewczyny mogli uczestniczyć w różnych aktywnościach.
Dziękuję, że byliście z nami. Pamiętajcie, że możecie przesłać do nas informacje dotyczące waszych sukcesów, które osiągacie w zajęciach pozaszkolnych. Życzymy wszystkiego dobrego i do zobaczenia w listopadzie.